Na program, który aktualnie obowiązuje. Jest to program Mieszkanie dla absolwenta. Jest to program dla osób, które ukończyły szkołę podstawową, ponadpodstawową albo wyższą i złożą wniosek o uzyskanie takiego dofinansowania w terminie maksymalnie do 36 miesięcy od momentu właśnie ukończenia tejże szkoły, albo ewentualnie opuściły rodzinę zastępczą, rodzinny dom dziecka albo inną placówkę opiekuńczo-wychowawczą. Dodatkowe kryteria, które musisz tutaj spełnić, to przede wszystkim posiadanie orzeczenia o znacznym stopniu niepełnosprawności albo ewentualnie o umiarkowanym stopniu niepełnosprawności, o ile ta niepełnosprawność wynika z problemami związanymi ze słuchem. Poza tym powinieneś posiadać pełną zdolność do czynności prawnych, a także nie być właścicielem mieszkania, nie posiadać też spółdzielczego prawa do lokalu mieszkalnego. Wysokość dofinansowania, które będziesz mógł otrzymać, zależy przede wszystkim od tego, gdzie dana nieruchomość jest położona. Oczywiście inna cena i inne limity będą obowiązywały w Warszawie, a inne w mniejszym mieście powiatowym.